Hello! Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Mam nadzieję, że osoby, które oglądają mnie tutaj, bo lubią oglądać moje luźne vlogi, są zachwycone, bo powracam do vlogowania. Wróciłam właśnie do Krakowa, z Czarnkowa. Byłam u moich rodziców, bo moja mama miała urodziny, a poza tym potrzebowałam pojechać sobie, naładować baterię i odpocząć, bo często mam tak, że jak już posiedzę w tym Krakowie przez jakiś czas i wiecie, zajmuję się nagrywaniem, ogarnianiem jakichś takich bieżących spraw, które się dzieją dookoła mnie, to czuję się po jakimś czasie przytłoczona, ale to jest chyba normalne. Każdy czuje w pewnym momencie taki chyba przesyt pracy, szkoły. Nie wiem, może też tak macie, możecie mi napisać w komentarzu. I potrzebowałam się po prostu stąd wyrwać. Cieszę się, że mam takie miejsce, taką oazę, do której zawsze mogę wrócić. W tym przypadku jest to mój dom rodzinny. No ale pojechałam, wróciłam, mam baterię naładowane i jestem gotowa do pracy. Pierwsze, za co muszę się zabrać, to ogarnięcie mieszkania. Mateusz też pojechał do swoich rodziców do Szczecina i będzie tutaj za, no nie wiem w sumie za ile, ale za niedługo. A tutaj jest po prostu taki Armagedon, jeszcze zrobiony przed moim wylotem do Londynu z ostatniego vloga. Jeżeli też nie widzieliście, to zapraszam. Wiecie, jak to jest, jak się szykujecie gdzieś na jakieś wyjście albo na jakiś wyjazd i wyrzucacie wszystkie rzeczy z szafy, no to ja właśnie mam teraz podobną <laughs> sytuację i muszę to trochę ogarnąć, bo Mateusz się wkurzy, jak tu przyjedzie i zobaczy taki syf. Nie wiem, jak to się stało, ale w tym związku to akurat on bardziej dba o porządek w mieszkaniu. Zabieramy się za sprzątanie. W kuchni jest jeszcze gorzej. Zobaczyłam właśnie, że są naczynia w zlewie od tygodnia i sobie uświadomiłam, że przed wyjazdem do domu zapomniałam wsadzić ich do zmywarki, tak jak miałam w planie. Więc życzcie mi powodzenia, bo ja się chyba pożygam. Boże nie, ja nienawidzę, nienawidzę sprzątać tych resztek ze zlewu, wiecie, o co chodzi. Jak macie brudne naczynia, to jest najgorsze, co może być. Dlatego ja się jednak staram wkładać zawsze od razu po jedzeniu rzeczy do zmywarki, bo mnie to po prostu obrzydza. Ale teraz chyba mi się zapomniało, więc mam za swoje. No nic, idę. Udało mi się ogarnąć, ale słuchajcie, od kilku dni mam tak potężną migrenę, że odpadłam na godzinę. Spałabym dalej, ale mam teraz zajęcia z głosu, o których w sumie nigdy wam jeszcze nie mówiłam. Może wam poopowiadam trochę, jak skończę, bo już jestem spóźniona, robiłam sobie jeszcze tylko herbatkę, żeby pobudzić moje gardło. To może opowiem o jakiejś pozytywnej rzeczy, która mi się przydarzyła w ciągu tygodnia. Miałam okazję polecieć do Londynu i mimo, że to był bardzo krótki wyjazd, to udało mi się wszystko, co miałam na swojej liście, zwiedzić. Starałam się właśnie tak, żeby właśnie zaczęłam autentycznie, a potem mam wrażenie, że chyba zrobiłam energetycznie. Nie wiem, jakoś czuję, że pomieszałam te tryby. Mamy teraz przerwę, to może wam pokrótce opowiem właściwie, co to jest, co się tutaj odwala. Więc tak, ja od 3 tygodni, od 4 tygodni, dzisiaj jest czwarty tydzień, bo to czwarte zajęcia, Zapisałam się na taki kurs głosu, coś w tym stylu. Od mojego wywiadu u żurnalisty zaczęłam mieć kompleks mojego wypowiadania się. I mimo że komentarze po tym wywiadzie były bardzo pozytywne, aż byłam zaskoczona, to ja wtedy pierwszy raz tak naprawdę miałam okazję siebie posłuchać i już pomijam fakt oczywiście, że byłam mega zestresowana, więc to w ogóle mi nie pomagało. Ale wtedy pierwszy raz miałam okazję usłyszeć siebie, tak wiecie, bez żadnego montażu i zauważyłam, że bardzo mi się to nie podoba, po prostu. Mówię strasznie szybko, bardzo często wplatam w moje wypowiedzi różne y, i tak dalej. Od 4 tygodni sobie uczęszczam właśnie na takie kursy, na takie zajęcia, gdzie robimy sobie różne ćwiczenia. Czy widać różnicę? To chyba wy musielibyście mi powiedzieć, ale poza tym myślę, że jeszcze jest za wcześnie, żeby móc zauważyć jakąś różnicę. Najważniejsze dla mnie jest to, że na tych warsztatach zrozumiałam, gdzie jest mój problem. Ja mówię strasznie szybko i staram się bardzo dużo informacji przekazać, przez co mówię czasem jakieś losowe słowa i uwierzcie mi, że jak ja czasem oglądam jakieś moje materiały, to ja wycinam z tych materiałów jakieś moje zdania, bo ja przez to, że chcę coś przekazać, a mówię za szybko i za dużo informacji chcę wam przekazać, to mówię jakieś losowe słowa, które totalnie nie mają sensu. 2023 rok to jest rok samorozwoju w moim przypadku. Chcę się skupić na tym, żeby jak najwięcej się udoskonalić i to jest jeden taki kolejny kroczek do tego, żeby po prostu coś sobie zmienić i się bardziej zaakceptować. Czy ładnie powiedziałam? Wydaje mi się, że tak. Myślę, że pani Magda byłaby dumna. <laughs> O kurde, mol, halo. Słuchajcie, ja właśnie wracam z nagrywek. Nagrywałam mukbang z Wiktorią z programu Love Never Lies na Netflixie. Nie wiem, czy oglądaliście, ale w ostatnim czasie ten program był dość popularny. Ciekawe doświadczenie porozmawiać sobie z kimś, kto brał udział w takim reality show. Muszę wam w ogóle opowiedzieć o mojej dzisiejszej przygodzie z panem kurierem. Wczoraj została wysłana do mnie paczka pod współpracę, która miała przyjść dzisiaj do godziny 9:30. Jakby wybrano po prostu taką opcję, że miałam gwarancję tego, że paczka mi przyjdzie do tej 9:30 i współpracę musiałam nagrać też tego samego dnia. Wszystko robione na wariackich papierach, no ale tak się czasem po prostu zdarza. No i słuchajcie, wstałam sobie wcześnie, żeby się ogarnąć. Specjalnie w sumie pod to, żeby nagrać to Instastory. I czekam na tą paczkę. No i jest już godzina tak 9:20, nagle dzwoni do mnie telefon, odbieram, a tam jakiś szum w słuchawce. Myślałam, że może jakaś pomyłka. Rozłączył się ten numer i zaraz dostałam maila o tym, że moja paczka została dostarczona. No i tak wiecie, <laughs> no nie ma tej paczki, nie? Bałam się, że kurier po prostu pomylił adresy, gdzieś ją dostarczył nie w to miejsce. No i zaczęłam dzwonić pod ten numer, no bo się już zorientowałam, że pewnie ten numer, który do mnie dzwonił, to się nie odzywał, to był właśnie pan kurier. Dzwoniłam, ale za każdym razem jak ktoś odbierał, to tak jakby Odbierał telefon w kieszeni, bo słyszałam jakiś szelest, jak ktoś chodzi, oddycha, więc napisałam SMS-a, że jeżeli jest pan kurierem, to prosiłabym bardzo o kontakt. No i ten pan do mnie oddzwonił i powiedział, że on sobie już odkliknął tą paczkę, że jest dostarczona, bo on musiał ją dostarczyć do 9:30, no ale jej nie dostarczył, bo jeszcze go nie ma na mojej ulicy, więc sobie odkliknął, bo tak. No i ja miałam takie, okej, a kiedy pan będzie w takim razie? Mówi, no będę u pani koło, nie wiem, 12:00, 13:00. I miałam takie, kurde. Po to miałam paczkę wysyłaną do 9:30, żeby ją dostać do 9:30, nie? Jeszcze, zwłaszcza, że wiecie, to nie było żadne, bo moje widzimisię, tylko po prostu musiałam ogarnąć to pod tą współpracę. No i zaczęłam tam tłumaczyć, że ja tą paczkę potrzebuję no teraz. Powiedział mi, że jeżeli chcę ją dostać wcześniej, to mogę sobie po nią podjechać. I czajcie, że musiałam jechać po tą paczkę? I czajcie w ogóle, że ten gościu był ulicę obok? Jakby jechałam do niego dosłownie jakieś 30 sekund? No nie wiem. O Jezus, pan z kontroler. Oj, oj, oj. Ja pierniczę, ale wstyd, ale wstyd, jak się popatrzył na mnie w ogóle, masakra. Ja już dostałam mandacik, bo byłam właśnie na tych nagrywkach tutaj u Iny i mi się zapomniało i kupiłam za późno bilet i już dostałam mandacik. Jezus, ale wstyd! Przyjechałam dzisiaj do Wiktorii i Wiktoria będzie uczyć mnie malować obrazy. Na pewno poznajecie jej pracę z odcinków czy u Weroniki, czy też z moich urodzin. Właśnie Wiktoria robiła dla mnie obraz, który jest u mnie w mieszkaniu i dzisiaj chciałabym zrobić coś swojego z twoją pomocą. Ogólnie kiedyś miałam przygodę z rysowaniem, ale bardzo dawno temu, jeszcze za czasów podstawówki, bardzo, bardzo to lubiłam. Chodziłam na zajęcia do takiej pani, która była malarką i tam sobie szlifowała moje umiejętności, a potem totalnie to porzuciłam.
Najbardziej popularny na internecie i na Reelsach, czy tam na YouTubie.
Mhm.
Może kojarzysz te filmiki, jak wylewają farbę.
Tak.
No, i to jest pouring akrylowy i nie mamy nad nim kontroli. A w tym wypadku będziemy robić pouring farbami olejnymi i całkowicie możemy zapanować nad kompozycją.
Mhm.
Więc to jest mega super, a jak szybko, jak się opanujesz tą technikę, to w bardzo szybkim czasie możesz zrobić obraz właśnie, już nawet w domku.
Okej. Fajnie, nie mogę się doczekać. A powiedz mi, jak ty robisz taką abstrakcję, no bo wiadomo, jak robisz te ciałka, to sobie pewnie wszystko tam szkicujesz, a jak robisz taką abstrakcję, to też robisz jakieś szkice, czy po prostu lecisz na żywioł, jak wyjdzie, tak wyjdzie?
Mhm. Przeważnie lecę na żywioł, chyba że na przykład jest jakiś obraz na zamówienie, gdzie dokładnie muszę odwzorować niektóre linie, to wtedy sobie delikatnie na przykład kredką akwarelową zaznaczam.
Mhm. A.
No i dzisiaj możemy lecieć na żywioł. Bo nawet jeżeli coś nie wyjdzie, to wtedy bierzemy szczotkę, ścieramy i od nowa.
Dobra. Ścierkę. <laughs> Właśnie to jest fajne w takiej abstrakcji chyba, że nawet jak ci coś nie wyjdzie, to możesz tak to przekształcić, że wygląda, jakby tak miało być, nie?
Dokładnie, tak.
Taki artystyczny niuans po prostu.
Tak, no. A czasami właśnie jak robisz abstrakcję, no to efekt końcowy ktoś widzi, no i nie powie ci, że nie miało tak być, co nie? Więc jakby te błędy czasami wychodzą fajnie.
No tak. Dobra, to co?
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Zaczynamy od przygotowania materiałów do malowania. Będziemy dzisiaj używać farb olejnych. Do farb olejnych, do rozcieńczania będziemy używać terpentyny bezzapachowej. To jest bardzo ważne, bo jak jest standardowa, balsamiczna, to jest taki zapach, że ciężko go wytrzymać. Będziemy używać tej szpachelki do rozmieszczania farby na płótnie. Normalnie się używa pędzli, ale w tym wypadku jakbyśmy używali pędzli, to one całkowicie nam tą farbę będą mieszać, więc nie uzyskamy takich fajnych, nieregularnych przejść jak w tym wypadku. I sobie wybierzesz, jaka kolorystyka Ci tutaj odpowiada. Co Ci się podoba.
To mi się podoba, ten taki róż. Później ten jasny. I ten, i ten. Kurde, wszystko mi się to podoba.
Dobra. Dobra.
Ja uwielbiam oglądać, jak właśnie zasypiam, to włączam sobie czasem jakieś filmiki, jak malują, jak jakieś TikToki właśnie z mieszania farb. Mega skupienie.
Jeżeli chodzi o mieszanie kolorów, to mamy bardzo duże, no właściwie nieskończone pole manewru. I zanim ja w ogóle dobrałam takie farby, na których pracuję na co dzień, no to powiedzmy te 2-3 lata minęły.
A ile już w ogóle malujesz?
Od dziecka jest to moja główna zajawka, a jeżeli chodzi o takie malowanie zawodowe, to są już 4 lata.
Fajne to jest, że tak możesz sobie siedzieć i właściwie nie myśleć o niczym, nie?
To jest bardzo, bardzo dobry sposób, żeby sobie właśnie tak psychicznie odpocząć.
Się zrelaksować. Dobra, i teraz złotko na czubeczek.
Tak, jak zrobimy to leciutko, to wtedy zostaje na górze. Właśnie robią się takie fajne przejścia. Piesek przyniósł drewienko.
Co?
No piękne mam drewienko, tak.
Przyniosłeś mi?
On wie, że nie może wchodzić na obrazy, czy mu się zdarzy?
Wie, ale mu się zdarza.
Ojejku.
Dziękuję.
No już chyba mi się wydaje, że ten piesek troszkę przesadza teraz.
Coraz to nowe rzeczy przychodzi.
Że troszkę przesadza. Troszkę przesadza. A. Chwila atencji, tak? Chwila atencji. Proszę zostawić. Proszę zostawić. Proszę siad. Proszę leżeć. Proszę powstać. Proszę znowu siad. I jedną łapkę. I drugą. I buzi. I jeszcze obrót. O Jezu. I aport.
I'll make you move like your boots are on fire. I'll make you jump like you touched a live wire. Ain't no sitting down when I get in the zone.
W ogóle w idealnym czasie nagrywamy ten odcinek, bo akurat wczoraj gadałam z moim chłopakiem, bo mamy niedługo rocznicę. I gadaliśmy o tym, żeby sobie pomalować obrazy.
No to będziesz już instruować, prawda?
Więc już będę wiedziała jak.
Clap your hands, just clap, clap, Your hands, give 'em a clap. Like one.
O kurde.
O, proszę. A to pojechała.
Ale no, tak miało być. O.
Delikatnie tutaj tak zmieszać. O.
Ej, spoko wygląda.
Fajnie, że taka kompozycja jest niestandardowa. Bardzo ładnie.
No, że tutaj idzie w jedną stronę, tutaj zaraz się odbija w drugą.
Mhm.
Fajne, dobra. To co? To zostawiamy to teraz.
To zostawiamy. No i co, będziesz w domku próbować?
Dzięki. Tak, myślę, że serio pojadę sobie kupić płótna i wezmę Mateusza, będziemy malować tą rocznicę.
Super. Cieszę się.
Dzięki, że mi pokazałaś, że się w ogóle zgodziłaś na ten odcinek.
Przyjemność po mojej stronie.
<laughs>
Chcieliście prawdziwe życie, macie prawdziwe życie. Koło fortuny decyduje, kto dzisiaj wyrzuca śmieci. To nie był ja, to nie był ja, to nie był ja, to nie był ja.
Nie!
Murcix, wyrzucasz dziś śmieci. Ja przygotuję całą paczkę dla ciebie.
Dobra, to powstało z naszej pracy, z naszej wymiany co 5 minut. Jak widzicie, nie mamy zbytnio talentu, ale to nic. Przed nami duże płótna. Tutaj mamy już konkretny pomysł, więc myślę, że wyjdzie nam to troszkę lepiej.
Tak, Ben, to maluję. Dobra, ale przyznaj, że moje niebo zaczyna już tak wyglądać jak takie niebo właśnie w stadium zachodu.
Well, I gave you all my love and I gave you all my trust and I gave you everything that you need.
Jezus, nie dawaj tamtego tyle, przecież to byś mógł połowę tego byś mógł zamalować na żółto.
To?
Tak, to się troszeczkę daje.
No to zdejmę zaraz ten kolorek.
And I know just what I got to do. Gonna hit the ground running.
Coś ty zrobił.
Nie chcę już tego ratować. No, było tak blisko. Ale bo te pędzle, to nie są te pędzle, wiesz. No coś mi nie poszło po prostu, kurde. Nie poszło.
Chcesz zobaczyć coś mega satysfakcjonującego?
No.
Dawaj, zobacz. I... O, czekaj. Dobra, jedno się udało.
Mhm.
Teraz co? O nie! Wylało się. O nie! To ja? Ło.
Ej, on tak w kamerze zajebiście, ej, on tak w kamerze dobrze wygląda.
I moje dzieło. Na żywo też tak wygląda.
No kurde, w tej kamerze to taka petarda jest.
Na żywo to też petarda.
Ten obraz też fajny.
<laughs> Dobra, widać tą plamę jednak w kamerze.
Ja mam ochotę rozwalić to po prostu pięścią.
No przestań! Super cute zajęcia, ty chcesz to rozwalać.
Ej, ale drzewo nieźle już zrobiłem później, co?
No drzewo ci ładnie wyszło.
Bo taką techniką robiłem lekaszy.
Co?
Lekaszy.
Dobra, więc oto nasze obrazy. Tak się prezentują.
Ej! Bangroty from this!
Co tam robi? O nie!
Dzień dobry w kolejnym dniu. Jak widzicie, już wstałam, ogarnęłam się troszkę i zaraz ruszam w podróż do Mielca. Mam jeszcze pół godzinki, zanim wyjadę z domu, więc mam teraz w końcu okazję, żeby pograć sobie w Hogwart. Od premiery gry minęło już ponad miesiąc, a ja mam tą grę na streamie przeszedniętą, jak to się mówi. Moje postępy w grze wynoszą 12%. W ogóle teraz częściej dodaję też treści na społeczność na YouTube, więc zachęcam, żeby tam obserwować. Zapytałam się, co wolelibyście oglądać na streamach. Czy ciśniemy dalej Hogwart, czy jednak lecimy z czymś innym? No i prawie 60% osób odpowiedziało, że wolicie oglądać coś innego. Pogramy sobie w coś. Może w Fortnite'a? Nie wiem. Zobaczymy. Podobno są tutaj kule do prysznica.
Prysznica?
No, że są jakieś kule do prysznica, ale nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Dobra, ja się tu muszę rozejrzeć. Ja nigdy nie byłam w tym sklepie. To jest pierwszy sklep Lusha otwarty w Polsce. I myślałam, że ogólnie będzie tutaj mnóstwo ludzi, bo z tego, co widziałam na TikTokach, to zrobił się duży szał. A jest pusto, więc spoko, mamy miejsce do chodzenia. Patrz na to, jakie te... Szkoda, że nie mam wanny. Będę tutaj też nagrywać, bo sobie nagrywam TikToczka. W ogóle zapraszam na TikToka, bo teraz wrzucam tam dużo więcej filmików niż wcześniej. I hop, siup. Myślałam, że się bardziej rozbryźnie. A, bo to jest zimna woda. Może to dlatego. Patrz. Jaka galareta. To wygląda jak takie, jakby było oblane białą czekoladą, co nie?
No, troszkę tak.
Zadowolone dziecko. <laughs> Zapłaciłam 169 zł. Szczerze mówiąc, myślałam, że zapłacę więcej, bo jednak drogie są tam te rzeczy, jak patrzyłam. Starałam się brać te miniaturki, żeby właśnie nie wydać tutaj fortuny, bo jeszcze nie testowałam tych kosmetyków, więc wiecie, tak dla testu. Ale fajnie, jestem zadowolona. Kupiłam sobie, a w sumie nie będę mówić, co kupiłam. Jak chcecie zobaczyć, co kupiłam, to wbijajcie na TikToka, bo będę robić tam haul zakupowy. A my teraz jedziemy do miejsca, w którym będę dzisiaj uczyła się nowej rzeczy. Witam Was, jesteśmy już na miejscu. Przyjechałam do Miłki, która będzie uczyć mnie szydełkowania. Ja już jakiś czas temu chciałam się tego nauczyć i kupiłam sobie nawet swoje włóczki, swoje szydełka, włączyłam tutorial na YouTubie i mówię, nie.
A, i tyle. To już się skończyły twoje.
Tak.
No dobrze, dobrze. Ja mam generalnie pomysł, żebyśmy zrobiły opaskę dla ciebie na głowę, no bo to jest taki szybki projekcik, no i też efektowny, bo ładnie.
Się uda.
Ja już zaczęłam.
<laughs> Zaczęłam!
No to...
Zaczęłam!
<laughs> Ja tak zaczęłam, bo stwierdziłam, że...
No, że no, na początek nie ma co pokładać wielkich nadziei we mnie po prostu.
Tak. Tak. No więc zaczęłam opaskę.
Zobaczcie w ogóle, jaki za nami jest wielki koc.
Ile tego robiłaś? Miłka ogólnie miała coś takiego, że widzowie jej wysyłali kwadraciki i doszywała do tego koca. Dobrze mówię?
Zgadza się wszystko, tak. W sensie jak ja się uczyłam szydełkować, to się uczyłam szydełkować, to jest taki protip, że jak się uczycie szydełkować, to ja zawsze polecam uczyć się na kwadratach.
No. Mhm.
Bo są takie bardzo basicowe kwadraty jak ten, no że tak naprawdę masz bardzo powtarzalny ruch.
Mhm.
No ale z czasem te kwadraty mogą być coraz trudniejsze, że tu masz taki kwiat 3D albo taką spiralę, no to już jest więcej zabawy, jak te wszystkie kwiatki i tak dalej.
Uuu.
No, więc ja go długo robiłam, no bo to od tego zaczynałam w ogóle naukę szydełkowania.
Mhm.
Miałam po kolei jeden kwadrat, drugi i później je zszywałam razem.
No, fajnie.
No. I z czasem sobie wymyśliłam, może zrobię koc, ale to jest dużo kwadratów i wymyśliłam, podsyłajcie mi. <laughs>
<laughs> I ludzie cię podsyłali po prostu.
Tak, ale nie, w sensie dużo to jest kwadratów od ludzi. Na przykład ta krówka to jest też od jakiejś widzki.
Ale słodka!
No dobra.
No, ale jeszcze powiem tylko, że Miłka nie robi tylko kwadratów i takich opasek, tylko robisz też na przykład ubranka.
No.
Ostatnio widziałam na Instagramie i właśnie sobie pomyślałam, ja pierdzielę, jak to jakby powstało? Zrobiłeś taki komplecik, bluzkę i ten.
Tak, ale jestem akurat z niego naprawdę bardzo zadowolona. O, tu jest taki topik. Proszę bardzo.
No mega cute.
Czekaj. O, topik i spódniczka. Spódniczkę zaczęłam sobie robić. No to już wiesz, bez żadnego tutorialu, tylko jakoś tak leciałam, jak mi się widziało.
Ale słodziutko.
Jesteś gotowa w ogóle?
Jestem gotowa na tą niesamowitą przygodę.
Spróbuj.
Jestem leworęczna.
O kurwa.
Co?
No bo, nie no, dobrze, że to nie ma...
Jak mam to zrobić teraz?
No właśnie nie wiem.
Czekaj, bo ja nie wiem, jak mam to chwycić. Którym paluchem?
Tymi kciukiem złap sobie środkowym dół i kciukiem.
No. He?
Dół. <laughs> Łapiesz dół swojej pracy, swojej robótki. Sorry, robótki to się nazywa.
No. Którą ręką?
Robótki. Tą, gdzie masz włóczkę.
Tu. A, tu i tu?
No. O! O!
Dobra, ma sens. Jak mam to zmniejszyć?
A daj se, weź tak luzus. <laughs>
No co za gówno. <laughs> Nie podoba mi się to.
I do oczka. Oj, to jest to właśnie napięcie, o którym... O!
O, to jest, ale będę trudnym po prostu uczniem.
No zrób... No. Nie, nie, standardowy. O!
<gasps> Udało się! Udało się, widzowie.
Jakieś tak krzywo tu wygląda z tej perspektywy. No elegancko.
A ja tutaj taka odległość, ale to nie.
Widzę, widzę. Ale już też łapiesz, że możesz zawsze sobie odplątać, zaplątać na nowo. Dobrze, dobrze.
Zakumałam, o co chodzi.
Dobra, dobra.
Płynność przyjdzie z czasem.
Tak, dokładnie.
A, no i proszę bardzo, skończyłam opaskę.
A.
No to nawet za dużo ją zrobiłam. Ej, no bardzo dobrze ci poszło. I one już tak też mają nawet jakiś kształt bardzo podobny do siebie.
Mhm. Tak, właśnie, zobaczcie, jakie tutaj są piękne.
No właśnie one są tak średnio piękne, powiem ci, ten...
No, a ten jeżyk jest mega słodki.
No dobra, jeżyk jest uroczy, ale ten bałwan wygląda jak taki trochę... No, ale jeżyk jest uroczy.
Język jest.
Proszę bardzo. A ja w międzyczasie tą opaskę ci skończyłam.
Skończyłaś?
No.
Ale cute.
No właśnie, ten fioletowy jest przeuroczy, uważam, co nie?
Fajne, no. No i do blond włosów fajnie będzie wyglądał.
Tak, ją sobie <laughs> Ej, no ale elegancko!
<laughs> No, ej, mega słodkie.
Ej, no serio, w sensie ten fioletowy w ogóle tak przypadkowo go wybrałam pod ciebie, ale uważam, że zajebiście do ciebie pasuje.
No.
Ej, no, ej, fajnie, super.
Widzicie, widzowie, jak mi ładnie poszło? Cały rządek prawie na dole jest mój.
Ej, no to za miesiąc, dajmy sobie miesiąc tak optymalnie.
No.
Co zrobisz za miesiąc? No i jakąś taką...
Jeża. Nie no.
Nie, Jerzyk to nie, bo tam trzeba w miarę ogarniać. Bakieta z kwadratów. On jest banalny do zrobienia.
Bakieta z kwadratu, widzicie? To ja tym ledwo trzymam te ona. Bakieta za miesiąc zrobisz, spoko, spoko.
Ale nie, no bo bakieta się robi tak, że robisz 5 kwadratów, jakichkolwiek, mogą być najprostsze.
Mhm. No.
I je zszywasz ze sobą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mhm.
No i masz już bazę czapki i później, żeby zrobić tą...
No. A, bo to są te takie a!
Tak, na luzie, serio. Za miesiąc bakiet.
Dobra. Super. Dziękuję za pomoc.
Piona.
Wybrałam właśnie obraz, tak się prezentuje. Muszę wam powiedzieć, że mega mi się podoba, jak to wyszło. I mogę wam też powiedzieć, że całkiem zajarałam się na to malowanie. Tak jak widzieliście już wcześniej, z Matim malowaliśmy swoje obrazy, są gdzieś tam. Ale ostatnio też byłam w Empiku, zobaczyłam płótna i też kupiłam, zamówiłam też farby olejne i różne takie rzeczy potrzebne do malowania właśnie takich cudeniek. No i będę próbować, coś tam będę sobie testować. Nie, jestem serio mega zadowolona z tego, jak to wyszło. No i co, myślę, że to już by było na tyle w tym vlogu. Ja właśnie się ogarniam, bo jedziemy do Warszawy na event i muszę sobie zrobić włosy. Zamówiłam w ogóle termoloki, więc będę je teraz testować i test będziecie mogli zobaczyć u mnie na TikToku, także jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, to wbijajcie na TikToka. To już by było na tyle. Mam nadzieję, że taki vlog wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawiajcie łapki w górę. Aha, coś jeszcze chciałam wam pokazać. Próbowałam robić sobie na szydełku, bo tak jak się umówiłam z Miłką, w ciągu miesiąca mam umieć zrobić bucket i wstaję rano, a moja robótka wygląda w ten sposób. Czy to twoja sprawka? Ja wiem, że to twoja sprawka. Będę musiała robić wszystko od nowa. I tak nie było tam zbyt wiele, bo póki co cały czas uczę się tego kwadrata. No ale nic. Dobra, to już jest serio koniec. Mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. Zostawiajcie łapki w górę i piszcie komentarze, bo wszystko czytam. No i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!